Siemano ludzie, tutaj Koyot. Mamy kolejne zadanie. Znajdujemy się teraz przed domem Triss w Novigradzie. Centralnie dom jest za tą bramą, a tu znajduje się dziecko, które ma dla nas zadanie. Idziemy. Ono krzyczało o pomoc.
Co się stało?
Oni. Oni.
Ejże.
Hej, zaczekaj!
Ten siwy!
Brać go!
O chuj tu chodzi troszeczkę.
Nie właźcie mu pod niej! Zatrzymamy!
Coś się wyjaśni?
Niby dziwadło, a kobiety za nim wodzą spojrzeniem.
Dzisiejsza młodzież to ma w głowie fiu bziu. O!
Hmm? Coś tak jakoś to Geralt skomentuje? Czy raczej to oleje? Gdzie jest ten mały?
On zawsze taki krzywy był?
A gdzie?
O! Hola!
Ten mały gdzieś uciekł. Oni już nic nie mają przy sobie ciekawego. Nie, obaj mają miecze. Nie ma go. Gdzieś uciekł. Dobra ludzie, dzięki za oglądanie i pa pa.